To jest taka ciekawostka, że prezesem Poczty Polskiej jest pan Sebastian Mikosz, który ostatnio wcześniej ratował już polskie linie lotnicze LOT i ratował je w ten sam sposób, to znaczy tworząc zwolnienia grupowe. Dobrze, że one się zaczynają od takiego programu dobrowolnych odejść, który daje, no po pierwsze dobre warunki, po drugie daje taką świadomość, że trochę samemu się też tę decyzję można podjąć. Tylko też nie oszukujmy się, nie wiemy z jakich działów te odejścia są. Problemem poczty jest to, że po pierwsze nie jest w stanie płacić swoim pracownikom stawek, już nie powiem, że rynkowych, ale w ogóle minimalnych. Przecież w, dokładnie wspominaliśmy o tym, że pomysłem na podwyżki w poczcie yy, to było wyrównanie do minimalnej.
Zgodnych z ustawą.
Ostatecznie tam ustalono chyba czterysta pięćdziesiąt złotych brutto zapewne tych podwyżek. Yy, no jak widać wiąże się to ze zwolnieniami, no żeby komuś dać, to gdzieś trzeba zabrać. To, to z jednej strony. Z drugiej strony no, jest to spółka strategiczna. Nie wiem, czy Donald Tusk ją uznaje za strategiczną, czy tak bardzo strategiczną jak T V N na przykład, albo Polsat, ale jednak Poczta Polska jest spółką strategiczną, niezwykle ważną dla funkcjonowania państwa. No a jaką opinię o poczcie ma, ma większość Polaków, to chyba wiemy.